Cześć, to zabawy Euzebiusza! Dzisiaj w programie nietypowy odcinek, dlatego że będziemy rozwalali. Co prawda rozwalamy dość często, ale dzisiaj będziemy rozwalali samochód z klocków bloczków w bardzo dziwaczny sposób. Zapraszam. Tam na górze jest nasze auto, a tu jest ziemia.
Sprawdźmy to.
Okej? 10 metrów! Wszystko gotowe, wszystko ustawione i teraz najlepsza część.
Okej, zeszliśmy na dół.
Tak, idziemy właśnie.
Mam nadzieję, że kamera to przeżyła, że nie oberwała. Tu coś mi się wydawało nawet, że poleciało.
O, słyszę.
Jedzie, auto jeszcze jedzie. Jedzie.
Roztrzaskało się.
Pokaż. Wow.
Ale żaden klocek nie ucierpiał.
No na pewno nie. Rozpiętość zniszczeń 2 metry. I tu mamy, patrzcie, płyta podłogowa została.
No i tutaj jeszcze szyba.
Koło się odczepiło, ale się nic nie złamało.
O!
Jest ludzik, tak. Tu mamy też dużą część. Szyba przednia nie pękła.
Tutaj tak.
Jest kierowca, patrz, kierowca z rajdowca. Jest kierowca, kierowca uśmiechnięty, wesoły. Żyje, <laughs> nic mu się nie stało.
Crash test udany. Zaraz wam pokażemy wszystkie klocki i sprawdzimy, czy żaden nie jest uszkodzony. Tak wygląda nasz holownik po upadku z prawie 11 metrów. Nic nie ucierpiało, nic się raczej nie zgubiło.
Wszystko całe, bierzemy instrukcję, będziesz składał. Okej. Moja ocena tego crash testu to jest... Nie, ty musisz ocenić. Jak oceniasz ten crash test?
10 na 10, bo się wszystko udało.
A mogło się dużo rzeczy nie udać, ale się udało.
<laughs> I jeszcze obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.